Hej, cześć, dzień dobry kochani moi mili. Witajcie w pierwszym odcinku z najnowszej serii specjalnie dla was, czyli Farming Simulator dwa tysiące piętnaście Złota Edition. Jak tu widzicie, w tym miejscu znajduje się złota edycja, tak dodana, zakupiona specjalnie dla was, jako chyba pierwszy, jeden z pierwszych youtuberów na polskim YouTubie. Pokażę wam tą modyfikację. I dokładnie, tutaj zobaczcie kochani, mamy najnowszą wersję patcha, którą serdecznie polecam. Niektóre modyfikacje na pewno mogą crashować i to uważajcie, ropa na pewno crashuje. Uważajcie na to, ropa crashuje, tak więc trzeba na to uważać. Ja odpalę karierę, nowa mapa jest dodana, ogólnie nowe modyfikacje są dodane, nowe maszyny i przeczytam wam mapę Sosnówkę. Opis tej mapy. Rolnictwo to jeden z najważniejszych działów gospodarki w Europie Wschodniej. Rozległe, płaskie tereny idealnie nadają się do prowadzenia produkcji rolnej na dużą skalę. Tu mają rację, tu mają rację. Polska, Europa Wschodnia jest bardzo dobrze, jakby to powiedzieć, bardzo dobrze ukształtowana do pracy na roli, na dużych gospodarstwach. Gospodarstwo znajduje się niedaleko Sosnówki. Powstało na bazie dawnej spółdzielni, nawet dzisiaj na wsi duże znaczenie przykłada się do samowystarczalności opartej na hodowli bydła i uprawie roli. Pobliskie ogromne lasy umożliwiają dodatkowo prowadzenie aktywnej gospodarki leśnej. Tak, to jest to. Yy, można powiedzieć, że w Polsce Wschodniej, jako że jest ten blok wschodni, jak wiecie, yy, w Polsce Wschodniej, Europie Wschodniej może bardziej tak, yy, był ten blok komunistyczny Z S R R, teraz bardzo do przodu poszliśmy, trzeba to przyznać, bo Europa Wschodnia poszła bardzo do przodu po tym wszystkim, co było, tak? I lećmy dalej. Podejmij wyzwanie, rozbuduj gospodarstwo, wyposaż je w najnowszy sprzęt rolniczy. Mieszkańcy Sosnówki liczą na ciebie. Ja na nich też liczę, że mi pomogą. No i dobra, kochani, znajdujemy się na gospodarce. Gospodarka jest chyba zrobiona według mnie po P G R-ze. Tak mi się wydaje, nie jestem pewny, ale chyba jest zrobiona po P G R-ze. Yy, wygląda co nieco starodawnie. Yy, tutaj mamy silos, jak widzicie. Tutaj mamy krowy. Nasze krowy tutaj się znajdują i są blisko gospodarki. Wielki plus tego, yy, co jest, myślę, że chyba krokiem milowym do przodu. Nawet wielkim krokiem milowym powiedział, że do przodu. Jeśli o to chodzi. Tutaj mamy skup belek. Że mam na przykład za zbyt dużo, to możemy sobie tam wrzucić. Nie wiem dlaczego, ale mam problemy z skakaniem y, grafiki. No dobra, tutaj mamy jakieś sobie miejsce, w którym możemy zaparkować. Uwaga, jaki samochód uciekł? Patrzcie, Trabant albo coś. Warszawa jak nic. Może Warszawy nigdy nie widziałem, no ale Warszawa. Zobaczcie, tutaj mamy nawóz. Możliwość nawoz, y, pobierania nawozów. Bardzo fajnie zrobione, naprawdę. Takie starodawne, mówię, P G R jak w mordę szczelił. Tutaj mamy nasz tak jakby silosy, biny można powiedzieć, że zbożowe. Tutaj możemy wióry mieć, yy, ziemniaki i to, co mnie zaskoczyło, właśnie to.
Zobaczcie, kochani, podajnik na buraki. Zrobiony tak fajnie, tak starodawnie. Ciekawe, czy on jeszcze przenosi w ogóle to. Kurde, pięknie wygląda, naprawdę, mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podoba. Tak samo do ziemniaków jest tutaj zrobiony. No i tutaj mamy chyba, mm, jakby to powiedzieć, najważniejsze rzeczy na tej gospodarce. Pokażę wam jeszcze dużą mapę, jak ona wygląda. Mapa wygląda naprawdę y, dosyć okazale, bym powiedział. Mamy wiele fajnych takich możliwości sprzedania, na przykład piekarnię mamy, tak? Magazyn warzyw, gdzie pewnie ziemniaki i buraki są przyjmowane. Firma transportowa, biogazownię, biogazownię, mamy bioelektrownię. To bardzo fajne. Centrum ogrodnicze mamy blisko lasu, co już jest dosyć ciekawe. I zobaczcie, nie ma takich wielkich pól. Pola są, bym powiedział, takie w polskim klimacie bardziej bym przyjął. Polskim, czeskim, w ten deseń. Myślę, że nie są wielkie pola, ale dosyć rozległe. Fajna jest według mnie tutaj, jak zobaczycie, główna taka rzeka, która przepływa tutaj. Mi, nie wiem może czy wam, ale mi strasznie przypomina taką mm, Odrę. No coś w ten, ten deseń. Nie jestem pewny, ale no tak gdzieś niech będzie. Bardzo mi to gdzieś tak przypomina. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale możliwe. Wasze sugestie też fajne by były. Co wy myślicie o, na tej mapie? I fajnie jakbyście mogli, kochani, napisać, czy chcielibyście serię, żebym sam nie poprowadził z tej mapy. No i wtedy będę musiał poprowadzić ją sam. Możliwe, że inni youtuberzy by zakupili, to może youtuberzy by do nas wpadli, a może Johnny zakupi, czy też inne chłopaki. Tego nikt nie wie, ja jeszcze z nimi nie rozmawiałem na ten temat, ale no zobaczymy. No i dobra, przejdźmy, kochani, do pokazania wam przede wszystkim maszyn. Maszyn. Maszyny to chyba podstawa, która tutaj jest. Przeniesiemy się, ja już te maszyny zakupiłem, dokładnie. Zakupiłem. Pierwsza maszyna to jest Zetor Crystal. Crystal, chyba tak, Crystal dwanaście zero czterdzieści pięć. Nie wiem, czy ktoś widział, ale taki sam był w trzynastce, tyle że niebieski. I taki sam widziałem na polu kiedyś niebieski. Dosyć dużo koni ma, bo jeśli się nie mylę, to ile on ma koni? Muszę sobie sprawdzić, przepraszam. Koni ma dwadzieścia jeden, tak jak myślałem, dwadzieścia jeden koni mechanicznych. To jest wystarczająco, wystarczająco myślę do polskiej gospodarki. Tutaj taki mniejszy Major, Zetor też nowszej produkcji. Mniejszy, myślę, że on odpowiedni bardziej byłby pod gospodarstwa sadownicze. Myślę, że to byłoby dużo ładniejsze, dużo lepiej by pasowało niż tutaj. Ja sobie to wyłączę. I tak, ma chyba siedemdziesiąt koni.
Tak? siedemdziesiąt pięć, no dobra, siedemdziesiąt pięć. Tutaj mamy kolejny, to jest Zetor Proxima sto dwadzieścia Power, jest ulepszony, więcej mocy ma w silniku, z przednim tuzem, turem, nie, tuzem, tuzem, dobrze mówię. Tuzem, yy, tak, tu pięknie wygląda, no dosyć ładnie zrobiony, nie powiem. Yy, odwzorcowany ładnie, ciekawe jak jeszcze pali. Podgłoszę wam dźwięk, przepraszam, jeśli też to słyszeli. Posłuchajcie. Powiedziałbym, że ba- bardzo ładnie brzmi. Możliwość podczepienia tura, chyba do jedne, jedynego ciągnika tutaj. To jest możliwość podczepienia tego tura. No i tutaj najważniejszy i najsilniejszy ciągnik całego tego zamieszania, Zetor Forterra, o którym ja już tyle mówiłem, tyle wspominałem, sto pięćdziesiąt H D. Tak, jak widzicie tą rurę, kochani, taką rurę ja osobiście sam kiedyś spawałem, uczyłem się na tym spawać. Tak, pomagaliśmy tutaj spawać i takim ciągnikiem orałem u tam sąsiada, u mojej dziewczyny, kiedy byliśmy, czteroskibowymi pługami obrotowymi i z lekkością sobie radził, wręcz bym powiedział, ale to było po, po można powiedzieć, nawet taki sam dźwięk ma, pieruna. I można powiedzieć, że bardzo dobrze było się nim orało, nawet kurde tak samo jest zbudowany. Tutaj mamy podnoszenie, podwyższanie, ta żółta gałka to jest podnoszenie, podwyższenie. Tutaj mamy biegi po prawej stronie, gaz, hamulec. Tutaj możemy sobie jeszcze dostosowywać wypłycanie, niewypłycanie. Tutaj dużo, naprawdę można dużo sobie rzeczy. Tutaj szkoda, że nie ma modu ręki, no dobra. Dużo tutaj rzeczy można sobie robić, tak, dokładnie. Tutaj też tak można siąść, tutaj też niektórzy siedzą i tam można trzymać sobie małe co nieco. Niektórzy wiedzą, o co chodzi, niektórzy może nie wiedzą. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. I tutaj y, pierwszy tir, który został dodany chyba w D L C, Tatra, Tatra, y, też czeska, Tatra Phoenix. Phoenix, jak ktoś oglądał Anime Room, to wie, Phoenix, był Proenix taki tam kiedyś. I no, też ładnie dosyć wygląda, nie powiem. Brzmi, no, nie najgorzej, ale to ta Tatra jest dosyć starodawny tirem, można to tak nazwać? Chyba tak. No, dosyć starodawnym tirem, no ale dobra, tak wygląda ogólnie, żeby pokazać sklep. Sklep wygląda o tak o. I to mi, zobaczcie, to wydaje się, jakby to było, kurde, na Ukrainie? No dobra, może i na Ukrainie, może i... No ale niedaleko Lubelszczyzny bym powiedział, że tak to wygląda. Tutaj mamy pierwszy Arktos, tak to się nazywa? No dobrze, Arktos, tak jakby można powiedzieć, powiedziałbym bardziej, że to Don jest. No Don, sieczkarnia Dona. Nie będzie, że to najwyżej, że to jest sieczkarnia Dona. Szkoda, że nie ma ruchomych tych. No dobra, nie ma ruchomych części, no ale jakby nie patrzeć.
Gdybyśmy ją podpięli, no to dokładnie jak on wygląda, no. Brzmi dosyć ciekawie, tylko szkoda, że nie pokładają się te te, te prze-, przednie mm, nagrabiacze, czy jak to się nazywa. Yy, dokładnie, to jest dosyć słabo zrobione, ale to nic. Myślę, że to akurat najmniejszy problem. Też wygląda dosyć fajnie, bardzo przypomina Claasa Jaguara. Tylko ciekawie, czy ma taki sam przemiał jak Claas Jaguar. No i tutaj e, dwa podstawowe kombajny nowe dodane. Arctos pięćset dziewięćdziesiąt pięć plus i Arctos dziewięć, nie, y, Arctos Torum siedemset trzydzieści. Ten jest dużo większy, ten jest mniejszy. Weźmy do tego może mniejszego najpierw, dobrze? Rozłóżmy go, zobaczmy jaki ma, jak ma zbudowany zbiornik. Zobaczcie, zbiornik obudowany, co jest dosyć ciekawe. W takich kombajnach jest rzadko spotykany zbiornik obudowany. Osobiście bym ujął. W nowych kombajnach to już jest rzadko spotykane, naprawdę. Raczej nikt w deszczu nie muci w tych czasach. Ja zrobię pierwszy taki pogląd, zapnę sobie go tutaj header. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że takie jeżdżę. Nie mam niestety nie wszystkie modyfikacje, ja nie wgrywałem żadnych modyfikacji jak na razie, bo wiecie, po co to było na razie wgrywać, tak? Dopiero jak będziemy jakąś serię zaczynali, to powgrywam te podstawowe modyfikacje, które są potrzebne. No i myślę, że to będzie wystarczające. Zobaczmy ten header. Posłuchajcie, jak brzmi bardzo ciekawie. Bym powiedział, podnoszenie działa, wydłu-, wydłużanie też działa. Dobra, fajnie. Bardzo fajnie działa. I zobaczmy, czy się... Złożyły się, złożyły się, tak. Patrzcie, składają się. No i jak powiecie, mi się na przykład bardzo podoba ten kombajn. Kombajn jest świetny, nigdy w życiu go nie widziałem w realnym życiu. Co wam już teraz mogę powiedzieć, nigdy w życiu nie widziałem takiego kombajnu. Ten jak się rozkłada, o patrzcie, ten się rozkłada na szeroko. I jeszcze ma siateczkę, do której, inaczej ma te takie, jakby to ująć, jeśli ktoś czyści, może sobie wejść po drabinie do niego, co jest już dosyć spoko. Wygląd dużo większy, zobaczcie, dużo większy wygląda, dużo większe przyspieszenie. Header też dużo, dużo większy. I sprawdźmy, jak on brzmi.
Bardzo bym powiedział podobnie do tamtego. Rozkładana sieczkarnia. To jest już bardzo fajne, zobaczcie, na przycisk rozkładana sieczkarnia. Dobrze. Można powiedzieć, że prze-, przód bardzo fajnie wygląda, jak w starych kombajnach kiedyś się dorabiało takie tutaj naganiacze, które nagarniają do środka, to też takie od miedzy, jak się odkosz, odko, ko, ko, kosi, kosi, odkosz, odkoszuje, odkosi, nie wiem jak to odpowiedzieć, nie jak to powiedzieć, odkoszuje? Odkasz, odkasza, o! Odkasza się od boków, to jest do, bardzo dobry nagarniacz, bo on jakby nie rwie, nie rwie i fajnie to wygląda, nie powiem, bardzo fajnie to wygląda. No i tutaj mamy podstawowe maszyny, można powiedzieć, że uprawne, czy siewne, uprawne. Wszystko jest marki Kverelanda. Mamy pierwszy siewnik do buraków, zobaczcie. Siewnik aktywny z ciśnieniem. Ten ciśnienie tu ma, chyba ciśnienie nawet. No dobra. Ciekawe, ciśnienie ma i zobaczcie, podpinany pod wał W O M. Yy, bardzo ciekawe. Pod wałek, no ciekawe, no ciekaw jestem, jak to działa ogólnie. No ale dobra, tu też kolejny siewnik podpinany pod wałek W O M. Yy, też Krawe-, Kverelanda. Kverelanda. Wkładacie, od góry można sobie wchodzić. Yy, to jest siewnik do zbóż. Popatrzmy sobie bliżej, jak to wygląda. Chyba mi się wydaje, że tymi rurami to powietrze też jakieś dochodzi i te powietrze jeszcze wypycha. Tak mi się wydaje, nie jestem pewny. A to jest e, <clears throat> agre-, agregat uprawowy, może nie agregat uprawowy, talerzowa. E, brona talerzowa ścierniskowa. O, tak to się chyba nazywa, albo talerzówka ścierniskowa. Też marki Kverneland. I zobaczcie, z zaznaczeniami szerokości trzy metry ma. Z, ty-, z tyłu to chyba wał, wałek jest, tak? A do rozgniata... Nie, to agregat jest z tyłu, zobaczcie. On ma takie jakby płozy tu z tyłu, no nie? Jakby agre-, agregacja czy coś takiego. Może jeszcze to i agregat jest tyl-, nie tylko. Też tak może być. No i pług zagonowy Kverelanda tak samo, bardzo szeroki. Ma dwa metry szerokości, cztery skiby, dwa metry szerokości. Wszystko od... Nie, nie wszystko. Ma podwójne pługi, co jest też bardzo dobre. Dalej narzucają tak jakby, no nie? I to jest też duży plus. Ma tutaj talerz do wycinania od grząby na przykład. No, bardzo ładnie wygląda według mnie. No i tutaj już chyba ostatnia maszyna z tego dodatku. Przedostatnia, przedostatnia. Dokładnie Farmtecha, przyczepa Farmtecha piętnastolitrowa, piętnaście tysięcy litrów pomieści. Czyli około piętnaście ton, tak myślę. Zobaczcie, ma hamulec. To jest, kochani, ten wałek, który tu jest, to jest hamulec, tak samo jak w rozrzutniku. Ciekawe, czy ten hamulec tu działa. No dobra, zawieszenie nie wiadomo jakie, ale zaczep ma z tyłu, co można zaczepiać, coś jest fajne. Yy, płozowie zawieszenie, jeśli się nie mylę. Tak.
Z możliwością kiprowania, bo zobaczcie, tam jest kiper taki mały, czarny, znaczy czarny, nie mały czarny, tylko taki siłownik tam jest, czerwony. To przyczepa dosyć fajna, yy, tylko strasznie będzie ciągnikiem bujała, bo to wiadomo, jest na, mm, na haku, na haku, na dyszlu, o, na dyszlu takim, który obciąża strasznie ciągnik. No i tutaj ostatnia już maszyna z nowego dodatku, nowego dodatku, dobrze mówię, z nowego dodatku Gold Edition, rozsiewacz Kverelanda, dwurzędowy, tak to się chyba nazywa, nie wiem, ale wiem, że ma dwa zbiorniki, tutaj tą siatkę, yy, tutaj tą siatkę i na dwie strony dużo, dużo, dużo szerzej rozsypuje od zwykłego leja, czy też od zwykłego yy, kosa. No, myślę, że on bardzo dobrze się sprawdzi. A wy, kochani, jeśli byście chcieli zobaczyć w te maszyny w akcji, obejrzeć, jak to będzie wyglądać, jak to zadziała na wszystko, to zapraszam do zostawienia komentarza. A jeśli chcecie, to możecie łapkę zostawić, jeśli wam się spodoba. Tak więc do zobaczenia. Hej, cześć i czołem.